Dzień dobry moi drodzy. W ostatnim czasie dostałem kilka zapytań od firm, które mają już dosyć długi staż, natomiast wcześniej nie miały do czynienia z finansowaniem w postaci leasingu i dlatego postanowiłem nagrać dzisiaj odcinek, w którym to podpowiem Wam, jak należy przygotować się do pierwszej rozmowy z doradcą leasingowym. Ja nazywam się Łukasz Kiełek i na co dzień zajmuję się leasingiem. Zaczynamy! Punkt pierwszy, coś, co dla osób, które na co dzień są związane z branżą leasingową, może wydawać się oczywiste, ale niekoniecznie jest to oczywiste dla osób, które wcześniej nie miały do czynienia z leasingiem, to to, aby przede wszystkim wybrać sprzęt, który chcemy sfinansować, ponieważ po pierwsze, ważne jest to, czy sprzęt jest nowy, czy jest używany. Jeżeli używany, to czy nie jest za stary i jeżeli na przykład jesteśmy nakierowani na jakąś firmę leasingową, to czy ta firma leasingowa zrobi ten konkretnie sprzęt, ponieważ nie każda firma finansuje wszystko. Druga kwestia, taka uwaga dla osób, które wcześniej nie miały do czynienia z leasingiem, to jest to, że to właśnie sprzęt często decyduje o tym, czy finansowanie dostaniemy, czy nie. Trochę inaczej jest w kredycie, gdzie możemy na podstawie dokumentów finansowych wyliczyć zdolność, możliwości klienta, czy ma zdolność na 150, 200, 300 tysięcy. W leasingu wygląda to inaczej, więc przede wszystkim punkt pierwszy, zapamiętajcie, musicie mieć wybrany sprzęt, który chcecie zakupić. Punkt drugi to parametry, jakie Was interesują. Parametry w rozumieniu opłata własna oraz okres finansowania. Czyli przede wszystkim, czy akurat macie teraz trochę więcej gotówki, chcecie więcej włożyć na początek w ten leasing. Przypominam, że maksymalna wpłata własna to 45%. Czy może potrzebujecie sprzęt, ponieważ macie pomysł, jak go zagospodarować, ale chcielibyście na początek za dużo tutaj tej gotówki nie wkładać, czyli powiedzmy maksymalnie 10%. I druga kwestia, czyli okres finansowania. Czy chcemy ten przedmiot spłacić szybko, czy może wolimy go spłacać dłużej, mieć przez to mniejszą ratę. To warto przede wszystkim często przedyskutować z księgową, bo ona może mieć jakby lepszy trochę obraz na tą sytuację, dowiedzieć się opłatę wstępną, okres finansowania i z tymi odpowiedziami wrócić do doradcy leasingowego. Punkt trzeci naszych kroków, które należy podjąć przed rozpoczęciem procedury leasingowej, to omówienie z doradcą, najlepiej multidoradcą, tak zwanym brokerem leasingowym, która firma będzie najlepsza dla naszego sprzętu, bo o ile samochody robi ogromna większość firm i tutaj głównym wyznacznikiem tak naprawdę jest cena, to w przypadku sprzętu może się okazać, że nawet wśród firm, które dany sprzęt nietypowy są w stanie sfinansować, to są różne procedury i będą być może większe wymagania finansowe lub być może będą większe wymagania odnośnie dostawcy. Czy też zdarza się, że firmy troszeczkę inaczej klasyfikują sprzęt i na przykład w jednej firmie dane urządzenie będzie sklasyfikowane na stawce 14%, VAT, a już w drugiej firmie będzie to stawka 10% VAT, a to wpływa na to, że okres finansowania będzie inny. To zmienia nam całą kalkulację, jakby wywraca wszystko do góry nogami, więc warto omówić, która firma będzie najlepsza dla danego sprzętu. Punkt czwarty, jak już wiemy, która firma, czy które firmy, bo powiedzmy wybraliśmy dwie, trzy z tych, które mogą sfinansować nasze dane urządzenie, to sprawdźmy, które tak naprawdę finansowanie jest dla nas najlepsze. Nie mówię tu o cenie, dlatego że często to, co widzimy na kalkulacji, suma oprocentowania nie do końca jest adekwatna z tym, co jest później, bo być może w jednej firmie ubezpieczenie będzie dowolne, będzie można ubezpieczyć sprzęt za 200 zł, natomiast w drugiej firmie ubezpieczenie będzie narzucone i będzie kosztowało 1200 zł. Różnica ogromna i suma kalkulacji może być różna. No i druga kwestia, którą poruszyłem wcześniej, czyli to, jaki okres finansowania jest dla nas bardziej korzystny, czy też może się okaże, że w jednej firmie będzie wymagana trochę mniejsza opłata wstępna. Także tutaj ta suma, oprocentowanie, ta kwota końcowa nie zawsze znaczy to, że jest to najlepsza oferta. No i tutaj dlatego też warto to ponownie omówić z doradcą leasingowym. I punkt piąty, ostatni, przygotuj odpowiednie dokumenty. Całego tego punktu nie będę tutaj omawiał, ponieważ jest nagranie, które podlinkuję tutaj, które możecie obejrzeć na temat dokumentów, które należy przygotować do złożenia wniosku finansowego. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. Jeżeli uważacie, że ten materiał jest ciekawy, interesujący, że warto podzielić się nim ze swoimi znajomymi czy ze swoimi kontrahentami, to proszę udostępniajcie go, podawajcie dalej, komentujcie, zadawajcie pytania. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Cześć.